A pamiętasz, jak jeździliśmy do Natsu World i ty byłeś zakochany w Alicji?
Nie byłem w Alicji zakochany!
Byłeś!
Nie byłem!
Byłeś!
Nie byłem w...
Mówiłeś o tym, że byłeś.
A nie!
Nie powiedział!
Franek był zakochany w Paulinie Hornik zawsze. A ja...
Nie byłem! Ty byłeś zakochany w Klaudii Sadowskiej!
Byłeś!
Ty byłeś zakochany w Klaudii Sadowskiej!
Tak! W Sadownik. Ja byłem w Klaudii, a ty w Paulinie Hornik. Ja pamiętam to.
Ja nie byłem zakochany! Serio!
Byłeś! No jak nie? I jeszcze gadaliśmy między sobą.
Ale chyba wiem, że nie byłem!
Ty wiesz, że Paulina Hornik w chuj ci się podoba, ale się boisz o karierę i tak dalej. I ja miałem...
Ale co ty gadasz?
Kur...
Nie! Bo będą szot jakiś zjebany! Nie, nie do takiego czegoś! Oficjalny statement to jest fałsz!
Paulina normalnie...
Nie było!
Ale to już stary...
Paulina jest miłą dziewczyną, ale nie jest w moim typie!
Ale to było dawno, stary, i jakby... Jak...
Nie, rozumiemy to.
No.
Siadamy z No dobra, byłem zakochany w Paulinie Hornik i